I witam wszystkich w kolejnym odcinku, zagramy w Kult Heretic Kingdom. Jesteśmy gdzieś w jakiejś mieścinie. C, questy, quest.
Locate and destroy, rescue the villagers, locate and destroy the Godslayer sword.
Gold.
Rescue the villagers being held captive by the Temurian raiders of the forest. Seal the Dream World rift in the cathedral.
No zobaczmy, tutaj coś cały czas jakieś... Coś mamy. Dobra, idziemy sobie tutaj. Chodź tutaj. Latimurian. Dzień dobry. Dawaj tutaj swordy, nie swordy. Najmocniejszy. Dobra. Udało się. Inventory. Dobra. Nie mamy gdzie do tego sprzedać. Dobra, chodź tutaj. Następny. Zapraszam tutaj do golenia. O, mogę Temurian Shield. Hammer. Shield 1 na 5. Cloak, czyli tak zwana nie kloaka, tylko płaszcz. Typ dostaje element ognia 0 do 0. Prosty niebieski płaszcz z wyszytym symbolem słońca. Nic to armorek 125, base protection, light body. Widzę, że to wszystko jest to samo. No ale sobie to założymy. Hammer widzę jest ten sam. Ale tak. Temurian Shield, Leather Jacket, Dagger. Daggera może ja nie chcę. Broadsword. Broadsword to ja mam nawet chyba, nie? Dzień na 15. Dobra. Czy tu coś było? Tu nie ma nic. Może ja to chodzę jakbyśmy byli po wodzie. Ciekawe, czy się ten zapisują, czy nie znikają rzeczy. Dobrze. To Dagger. No, to wszystko, no niestety. O, to coś jest, jakiś fajny mostek. Giń. Chodź tutaj. Pojedynczo, pojedynczo. Dobra. Suncloak. Dagger. Dobrze, no ale nie ma najważniejszego, czyli hajsu. Kogoś tu znajdziemy? No nie, nawet nie ma żadnego... Żadnej żywej duszy. To oni tutaj całkowicie zostali pewnie porwani, dlatego. A co tu jest? Coś tu się znajduje, tylko nie wiem co. Bed. Jest. Chodź tutaj, dzień dobry. O, jest mały chłopczyk. Little girl. Stay away from me. Odejdź ode mnie. Be still, spokojnie. Wstrzymaj wodze. Tak będzie lepiej. Uspokój się, nie zrobię ci krzywdy. Who are you? Kto ty jesteś? Nazywam się Bonaventura. I co? Nie ma się czego obawiać, dzieciaku. Zabierz mnie do matki. Zabrali moją matkę. They took, czyli no, zabrali. Temurianie? Nie spodziewałem się znaleźć rabusiów tak głęboko w Corvent. Coś musiało dziać się na granicy. Co on tutaj gada? Nie. Widziałem tylko bestie. Co to za blizna na twojej twarzy? No, the macula is the mark of the dead. To znak martwego Boga. Ona, a bo on miał to od urodzenia. I had the signs. No, że my mamy to od urodzenia po prostu. Odkąd byłaś dzieckiem? Tak. To znaczy, że mogę zostać magiem. Jest to błogosławieństwo oraz klątwa. Skąd pochodzisz? Tak naprawdę nie pochodzę z żadnego miejsca, naprawdę. Czy twoja matka kiedykolwiek opowiada ci o upadku Teokryty? Tego zły człowiek zmarł rok temu, rok przed moim urodzeniem.
Byłem uwięziony w jego lochach jako dziecko do 14 roku życia. Kiedy rebelianci zdobyli cytadelę, uwolnili mnie. Brzmi strasznie. Uczysz się nie bać. To wymaga czasu. Po prostu wymaga czasu. Dobra, co my tutaj mamy? Czy widziałeś kogoś noszącego dziwny miecz? Idę po mieszkańców wioski, twoją matkę. Gdzie jest twój ojciec? Zapytamy o miecz. Nie, nikogo nie widziałem. Tylko bestie. Co to za szrama na twojej twarzy? Makula. Tak, tak. Dobra. Gdzie jest twój ojciec? Już go z nami nie ma. Mama nie chce powiedzieć, co się stało. Chyba bestie go zabrały. Też tak może być. Przepraszam. Ciężko mi to słyszeć, tak? Przykro mi to słyszeć. Moja mama mówi, że być może przeprowadzimy się do mojego wujka. A, czyli wujek lepszy, fajniejszy. Ale nie możemy sobie na to pozwolić teraz, a to jeszcze daleka droga. Idę po villagersów, czyli twoją matkę. Uważaj, w lesie jest niebezpiecznie. Biorę się ciepło. <laughs> Stay hidden, I will back. Dobra. Save. Aha. No dobra, widzę, że tutaj nie ma nic takiego znaczącego. Dobra, to idziemy dalej, zobaczymy. A, jest tutaj. Dobra. No. Bij, zabij. Szekle, szekle chętnie. Copper ring. Oho. Mam tutaj, ale widzę, że nic sensownego. Co tutaj mam? Jakiegoś... O, herb pouch. Chodź tutaj, giń. Szekle.
Aha, dobra, to nie mogę tego, ale to daje mi pewnie Medicines, dobra. To była jakaś karczma. Pewnie jak ich wszystkich tutaj sprowadzę, to zaczną się dopiero misje. Tylko gdzie tutaj ich tam znaleźć w tym lesie, tak? Aha. O, mogę sobie zwiększyć. Może speeda, a wezmę sobie speeda i to. Będzie nice. Aha. Dobra, widzę, że tu kiepsko. Muszę się zawrócić. Jeszcze tutaj zobaczymy. To pewnie są misje. Dobra, to nic nie przejdę. No nic, wracamy. Aha, Rider. No dobra, ale... A, bo to jest jakaś górka. Troszeczkę tak śmiesznie zaprezentowane to jest. Czy aż do końca nie wiem. Szekle. I tyle. Nie mam, kurczę, gdzie odpocząć. To jest straszne. Bym chciał odpocząć, przespać się. Mhm. A to nie takie proste. Mhm. Zapiszmy. Czy ja mogę jakoś medytować? Fajnie by było. Forest Edge. No dzień dobry. Okej. Chodź tutaj.
Okej, tu jeszcze jeden. Na pewno tego herb puncha sobie jednego wykorzystam. No tak, no ale bym chciał... A, trochę ich tutaj mam, tych herb punchów, dobra. Temurian Shield. Dobra, to jest cały czas ten Temurian Shield, dobrze. Okej, widzę, że tutaj ich schowali. Help, help. Pomocy, pomocy. What's there? Kto tam? The Temurians nas uwięzili. Jesteście w dziurze? Nie widzę cię. Nie wierzysz mi? Musisz nas uratować. Okej. Ach, dobrze, zajmę się najeźdźcami, a potem wrócę po ciebie. Dobra. No, zobaczmy. Please help us. No pomogę. To plan. Taki jest plan, nie? Że ja was uratuję, nie? Pokażcie mi tutaj jeszcze. Wrócę, gdy bez litości wymorduję wszystko, co się rusza. Aha. Po prostu. Dobra. Dobrze, wymorduję was. Szekle. O, fuck. Dobrze, udało się. 10 szekli. Co to było ciekawego? Wyrzucę tego daggera. Focus, fast fire. Co to jest? Co to jest? Bast 3 na 10 to jest hexapod. Co to by to było? Żucha sześcionoga, krytyczne obrażenia. Razy 0. Ale ma od ognia. Szczęka pasożytnika heksapoda, gdy jest nienaruszona, dobrze nadaje się do ogniskowania ziemi, choć ma stosunkowo niską moc. Dobra. Aha, coś takiego to jest. Ja dziękuję. To wolę jednak takie coś. Wymordujmy tutaj wszystko. O, punkty jakiegoś tam życia. Hexmark.
Dobra, gin, ty tak samo. Oh yeah, chyba to wszyscy. Wygląda na to, że to byli ostatni. Ostatni z ataku tej grupy. Dlaczego armia Corvent nie powstrzymuje ataków Temurianów? Dobra, no. <laughs> Zbieram te marki. If there are any jeśli pozostali jeszcze jacyś Temuriańscy najeźdźcy, to są na ucieczce. To są we owe you. Co ona mówi? Jesteśmy ci ogromnie dłużni. Dlaczego mam wrażenie, że mówisz o metaforycznym długu? Dlaczego? No, że no spoko, no ale jeszcze chciałem tych uwolnić, tak? Chodź tutaj. A nie, widzę, że chyba wszyscy są tutaj. Wszyscy się już tu uratowali, tak? Dobra. Okej. No dobrze. Skoro tak to zadziałało, to wracamy, tak? Powinni być już tutaj wszyscy. Girl. To była ta dziewczynka. Ma twoja matka wróciła, czy nie? Hey, you are Benventura and you rescued my mother. Uratowałem twoją matkę, tak. To jest moja robota, dzieciaku. No, I have only seen the bestie. What's this car? Dobra. Dobra, dobra. Mhm. Dobra, uratowałem jej matkę, więc fajnie. Questy. Wrócimy do tego naszego kumpla.
Wow, koniki są wszyscy, tak? Uratowaliśmy całą wioskę. No, jak będzie rozmowa. Magistrate. Co to jest magistrat? To taki zarządca? Sędzia. Dziękuję świętemu dzikowi za przysłanie cię. To brzmiało jak modlitwa. Co masz na myśli? Nieważne. Jestem sędzią tego okręgu. Pod jakim nazwiskiem jesteś znany? Bonaventura. Wasza wysokość, jestem w sprawach służbowych. Przydałoby mi się pańska pomoc. Czego potrzebujesz? Ktoś ukradł miecz z pobliskiego klasztoru, muszę go znaleźć. Zabójca bogów został skradziony. To tyle w skrócie. Boże. Zbyt dystansujące jak na kogoś, kto przynosi tak poważne wieści. Muszę tylko zdobyć miecz. To wszystko. Nie wiesz, co ktoś mógł zrobić z tym mieczem? No nie wiem, no teraz mamy krótki, krótki urywnik.
The magistrate told her of the first rebellion and the terrible power of the Godslayer. Some 3 centuries hence, the people of Corwinth rose up in rebellion against the Garulean Empire, which had reigned over the heretic kingdoms for many years with an unyielding grip. The warlords of Corwinth rose up in insurrection, clashing with the might of the Imperial legions and their brutish Sura mercenary allies. Corwinth held its ground, thanks to the fortress of Kyallisar, which held the only pass in the Sundered Shield Mountains. But the warlord of Kyallisar let his greed overpower his judgment and opened the gates to the Imperial Horde. His betrayal was his own demise, as the God Empress of Garulia despised traitors and would not suffer them to live. The survivors of the rebellion took refuge in the city of Arken, and the Imperial legions laid siege. The Garuleans burnt the wheat fields and dammed the river, drying up the wells of the city. The arrival of winter would mean the end of their supplies and inexorable doom. At the darkest hour, when all seemed lost, a weak and feeble man calling himself Tarin Arkor offered hope. If the warlords would help him to acquire the Godslayer, the mythic sword of Tarin's ancestor, Corwinth could be freed. Under the circumstances, the surviving warlords could not refuse his request.
Taking the finest heroes of Corwinth, Tarin went to the reliquary, the repository of all the relics of power and fear accumulated in the reign of the god emperors and empresses. But Tarin had no intention of honoring his pact.
O, ten skurczybyk.
Once within the reliquary's walls, he orchestrated the deaths of those who had accompanied him and took the sword for himself. That was how Tarin, the inbred progeny of the sons and daughters of Arkor, declared himself theocrat and made requisite his worship. Armed with the Godslayer sword, the tyrannous wretch ruled over the heretic kingdoms with more brutality and casual revulsion than had ever existed under the reign of the Garulean god-emperors. Such is the irresistible potency of the Godslayer.
Okej, troszeczkę się dowiedzieliśmy. No moi mili, powiecie mi tutaj. Sędzia. Jeśli miecz wpadnie w ręce potomka Arkora, nawet jeśli w jego żyłach płynie choćby kropla jego krwi, wszyscy mogą znaleźć się w kolejnej erze tyranii. To wszystko piękne, ale mam zamiar zniszczyć ten miecz. To powinno rozwiązać problem w dość prosty sposób. Do twojego dobra mam nadzieję, że wiesz, co robisz. Dobra, wiecie co? Tak, no zapiszmy. Wracam może do tego gościa. Tu są krówki, tu jest wszystko. Tu jesteś, mój przyjacielu. Well met, lady, I mean, jestem twoim dłużnikiem. Za co? Uwolniłeś mieszkańców wioski. Ja przyrzekłem bronić tej wioski nawet po śmierci. Obietnica, której najwyraźniej dotrzymujesz bardziej niż należycie. Co my tu mamy? Musimy mieć inne spojrzenie na wioskę. Bycie martwym? Tak, można tak powiedzieć. Jestem strażnikiem świata snów, tego miejsca. Nie miałem pojęcia, że istnieją takie możliwości kariery po śmierci. Cóż, być może jest to stanowisko nieformalne. Ale wiesz, ten strażnik rzeki, ten dziwacznie wyglądający facet z południowo-zachodniego krańca rzeki, oddaje mi honor w tej roli. Co?
I wish you, życzę tobie sukcesu. No powodzenia, no ale byś mi coś dał.
Seal, locate, rest, seal, rescue, seal the Dream World Rift in the cathedral.
O, jakiś zombiaczek jeszcze jeden jest. Podaj swojego właściciela, albo uznam cię za renegata. Jednoręki zombie. Trzymaj się, trzymaj się mocno, jestem przyjacielem. Spokojnie. Jest twoim właścicielem. Jaskier, Jaskier jest moim właścicielem. To dlaczego jesteś tutaj zamiast gdzieś pracować? Jaskier nie chce mnie sprzedać, mówi, że nie nadaje się do pracy. Jesteś odrzuconym zombie. Myślałem, że po prostu ich zabili i skończyli z tym. Tu przyjechałeś? Nie wiem, dokąd iść, to moje miasto, kiedy żyję. Chodzić z Arthem? Arathem? Kopalnie Froms w górach, ale przed kopalniami Arathem mieszkałem tutaj kiedyś dawno temu. Nie powiedziano mi żadnej pracy, więc nie wiem, co robić. Przyjść tutaj, potrzebuję pracy. Odrzucony zombie szukający pracy. Teraz widziałem już wszystko. Czy widziałeś kogoś noszącego nietypowy miecz? Nie rozumiem. Potrzebuję pracy. Stworzone do pracy. Dobra. Wiemy tylko tyle. Dobrze, na razie to będzie koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie filmiki. Ja zapisuję. Później będziemy sprzedawać oczywiście nasze sprzęty różnego rodzaju. O, mamy tutaj pointy do rozdania. Magic może nie. Speeda weźmy sobie, tylko poszło na to, ale nowy mamy. A Redux in the block. O, Beast Slayer. Active. No nie wiem, co tu jeszcze wybrać. No więc tak to będzie. Może sobie tutaj odpocznę. O, nie mogę medytować. No smutne, no smutne. Mogę opuścić, ale gdzie mogę iść jeszcze? Jeszcze tego nie wiem. Tu jeszcze troszeczkę misji na pewno będzie. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.